Cześć, tu Diwajdek, tak prosto z kanapy, tak prosto z meblowego, tak, już robię tam nockę, tak. Dzisiaj robimy sobie oczywiście przegląd lordów i kamerzystów, a na kanale Uroczy, który jest troszeczkę projektem Karzemysta plus Uroczy, Karzemysta i Uroczy, pojawił się już nowy film, gdzie gnieciemy różnego rodzaju rzeczy, różnego rodzaju produkty, więc myślę, że warto tam wbić od razu, po tym jak się nasyci przeglądem lordów i kamerzystów. A tutaj oczywiście wyświetlają wam się trzy komentarze najbardziej na temat, które ostatnio się pojawiły na moim kanale. No, także jeżeli chcesz, aby twój komentarz się tutaj gdzieś pojawił na początku każdego filmu mojego na kanale Diwajdek, to obejrzyj film w całości, skomentuj go na temat. Jeżeli będzie to rzeczywiście ładny komentarz na temat, w sensie taki bardzo sensowny, bardzo dający feedbacku, to pojawisz się w odcinku na początku. A machanie rękoma jest od tego, że kiedyś reinscenizowałem koncerty Eminema, czyli miałem ogórek w ręku albo pilot i rapowałem, wariacie. A, i po tym odcinku idę na casting aktorstwa, oczywiście. Dzięki bardzo za porady grupy, a teraz czas zacząć odcinek prosto z DVP. Dobra, to pierwsi będą kamerzyści, tutaj mam jeden specjal, przecinek prawda czy wyzwanie, Olek i kamerzysta, zobaczmy.
Siema, to ja z kanału Ciemni Ludzie.
Tak, ciemni ludzie to oglądają. Zaraz, ja też to teraz oglądam.
Ale jak się ujawnię, to zmieniamy kanał, tak kamerzysta?
Na jaki? Ciemni ludzie to nie.
Dobra, ujawniłeś się. Nauczcie się montować, proszę. Można było ukryć tą wpadkę montażem. No ale jak widać, dla ciemnych ludzi, od ciemnych ludzi.
Jakiś może...
Olek i kamerzysta?
Kreatywne.
Dobra.
Potwierdzone, dobra, robimy.
No i zaczynamy specjal. Pokazujemy, że dzisiaj twarz Olka.
Ale najpierw kroksy.
Dobra, pokazuj.
3, 4...
Ty monster! Zostaw suba, lajka i komentarz! Dobra, szedłem zobaczyć tylko twarz i migam dalej. Chociaż nie, czekajcie, zobaczmy jeszcze wyzwania, bo prawda to wiadomo, inspiruje się lordem i kamerzystą.
Dobra, to ja... Bo teraz nam Adamowi się...
Debil. Powiedział moje imię.
A to mnie ważne.
Dobra.
Wytnę.
Ale może nie było słychać, bo ty cicho mówisz na tych filmach.
Nie było słychać.
Dobra, zaliczę po kolei.
Dobra, musisz się tak przynajmniej zakręcić w 2 sekundy.
Ten idiota głupi mi to kazał zrobić, ale już zrobił.
Ale świetnie, ja ci pokażę, jak to zrobić.
Tak.
Tylko...
Dobra, lecimy do drugiego. Ja tiktoker, ale nie umiem tego. Oh man, wywiad z kamerzystą?
Siema, siema, z tej strony Marcel i dzisiaj będzie bardziej poważny film, bo będziemy mieli wywiad oczywiście z kamerzystą. To jest kamerzysta. Ten kamerzysta, który widzicie na filmach markach, nie ma oryginalnego worka Gucci.
Przekażę kamerzyście, przekażę.
To jest oryginalny zielony worek Gucci.
To muszę sobie jeszcze kupić. Oryginalny worek Gucci.
Już jest na liście.
Okulary to są bardzo prestiżowe. Ale dobra, przejdźmy do pytań.
Bo po prostu sobie zmieniłem ten worek, bo się dowiedziałem od cravtertm, że tam...
Ile masz lat? Pierwsze pytanie.
Ja mam 17.
Najpierw usłyszałem 17,
Ja mam 17.
potem cybernaście, a na koniec 18.
Ja mam 17.
A wy? Napiszcie koniecznie w komentarzu, co usłyszeliście u kamerzysty w prawdziwym worku Gucci.
Ciekawe, co to za liczba. Sprawdźcie sobie w Google.
No właśnie, sprawdźcie sobie w Google, jak moje tytuły brzmią po angielsku. Sprawdźcie w ankiecie. Ale to też wtedy, jak się najecie właśnie tym filmem dzisiejszym, bo już macie za dużo filmów do sprawdzania przecież, nie?
Jak się nazywasz?
Pan Filip.
A, okej. Dobra, trzecie pytanie. Ile masz forsy?
Dużo. I have a lot of money.
Dobra.
You have a lot of money, ale twój kwiatek nie jest podlewany. O co w ogóle chodzi, co?
Jak tym zabawnym akcentem przechodzimy do czwartego pytania. Następne pytanie. Jak się sprawuje u Marka?
Bardzo dobrze. Dużo mi płaci. Chociaż ja mu daję pieniądze, żeby mi zapłacił.
Czyli nie zarabiasz.
Okej. Gdzie mieszkasz?
W Gdańsku. Na Przymorzu.
Spoko, namierzymy.
Dobra. Kolejne pytanie. Jaki masz kod w sklepie Fortnite?
Kod Nexy w sklepie, polecam.
Oh man, oni już robią płatne promocje. Oh man, oh gal.
Zapraszam was do subowania, lajkowania i zdejmowania przyjście.
Hehe, fajna końcówka. Następny.
Siemano, ja jestem Fiatowski. A to jest kamerzysta, który nie umie ubrać maski.
Hola, esej! Ty to chyba z Mexico, co?
A czy do jakiej klasy będziecie chodzić w następnym roku? Napiszcie, bo my do piątej.
Do klasy bycia youtuberem. Okej, kolejne potwierdzenie targetu.
No bez sensu, no bo nic nie robimy.
Chodzę plac.
Wiem. Skaczenie ze schodów.
Aż mnie zainspirowaliście. Skaczenie ze schodów. Za 3, 2, 1! Tak się skaczenia ze schodów! Nie róbcie tego w domu po raz kolejny. To znaczy na dworze jak najbardziej. Przynajmniej się nauczycie, że takie coś może skończyć się źle.
Trzymaj kamerę, ja tu będę skakał. Którego schodu?
Czekaj, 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 ja się za to wywalę.
Dawaj, bo to już się kameruje! Kurde, gdyby to oni byli hitem internetu kiedyś w przeszłości. I zwykły skok ze schodów i później te schody by odwiedzali. A nie rampę pana Pawła, Jumpera.
Maska mi spadła. Ja zrobiłem tego zdjęcia, to powinienem ci wysłać.
Patrzcie.
Jak przyszłem.
He, he, he. Królicek. Królicek, króliczek. Co to jest? Króliczek.
Ale to on ma trzy nogi? To on ma...
Nie, to jest samochód. Wy chyba zagraliście, że jesteście w piątej klasie, a jesteście w pierwszej. Dobra, starczy, teraz przejdźmy do lordów kolejnych trzech, tak jak kamerzystów było trzech. Kiedy ten film się zacznie? Przecież to jest gorsze niż zakazany długopis! Aaaa! Aaaa! Aaaa!
Siema, jestem Marek, jest tu łysy. Jak widzicie, jest to łysy, widać łysy rosną. Jak widzicie, nie niszczyła
Mów głośniej!
A to jest won.
Montaż cięcia, cokolwiek! Jeżeli ten film się nazywał Zniszczyłem samochód i to jest złom Lord Kruszwil, to jest to przynęta na kliknięcie, czyli clickbait!
Siema, jestem Angelika, a w dzisiejszym filmie wyruszymy w podróż przez...
O, kobieta! Tego się nie spodziewałem w sumie. Może dlatego, że kobiety podobno są mądrzejsze, a tutaj jednak widać ktoś próbuje na przykładzie Lorda działać. Jest to Angie, królowa Angie. Królowa Anglii? Jest tutaj i zwiastun, i montaż, no pełna profeska, niczym pani Tereska.
A więc pierwsze wyzwanie z wszystkich jest to wejście do mało prestiżowego sklepu. Między innymi stoimy pod Żabką. I tam mam zamiar się udać, także lecimy.
Musisz wejść. Wyzwanie to wyzwanie.
A co ja będę miała z tego?
No, subskrypcje, wyświetlenia.
Albo nawet i nie to. Mało prestiżowy, ale mają dobre makarony azjatyckie, polecam.
Dobra, chodźmy.
Oh God, twoja kamerzystka cię przekonała tym. Wow! Tomek Olejnik z 2017? Czy to wideo przewidziało Lorda?
No, nie płacisz mi.
Jak nie stać się? To ukradnij. Jak ci zależy?
Ale ukraść?
Taki samo.
Ale ja nie kradnę.
Czemu mi teraz? Kradnij.
Dobra. Andrzej
W sumie to oglądałbym to, nie wiem ile Angelika ma lat, ale no oglądałbym to, no. To o niczym nie świadczy ile ma lat.
Tonik.
Mnie nie zapłaci. Przecież już wyszłaś, masz wszystko.
No ale tak nie wolno.
No i co no?
No ja wrócę.
Dobra, Angelika, twoim kolejnym wyzwaniem będzie podróż komunikacją miejską. Tak.
Żartujesz sobie.
Nie, nie żartuję.
Żartujesz.
To twoje wyzwanie. Pojedziemy nad jezioro. Komunikacją miejską.
Chcesz mnie wywieźć w jakieś zadupie kompletne?
No pojedziemy nad jezioro.
Jakby jezioro moje jest na drugim końcu miasta w tamtą stronę. Ja nie mam zamiaru
Ale...
Ej, jezioro moje robi się ciekawie, chyba że jest takie jezioro jak moje. Jezioro moje. Jezioro mój, no to jest mój jezioro.
wieźć w jakieś zadupie kompletne?
No pojedziemy nad jezioro.
Jakby jezioro moje jest na drugim końcu miasta w tamtą stronę. Ja nie mam zamiaru na jakiejś publicznej.
Ale my jedziemy nad miejskie jezioro. No dawaj.
Zemszczę się na tobie. Kiedy jest ten jebany autobus?
Je banany autobus. Albo je banany Angie, ale to dopiero pewnie w następnym odcinku będzie jadła banany nasza Angie, królowa Anglii.
Boże, jak z dzieckiem.
Ciebie, ile można na ciebie czekać?
No dawaj mi worek.
Ile można na ciebie czekać? Ja nie będę więcej takim gównem, takim szajsem jechać, idiotką, ja pierdzielę. W ogóle, na jakim my zadupiu jesteśmy?
Fajne to, fajni ci naśladowcy, kurde, będę miał co oglądać.
Dość tyle samo czasu na koniec miasta, do mojego prywatnego jeziora, gdzie jest pięknie, a to jest jakieś zadupie kompletne. W ogóle co to jest za dziura? Ja mam się przewrócić?
Szkoda, że właśnie ona tego nie zaczęła, ma świetne umiejętności aktorskie i poza tym, może to jest kuzynka Lorda, to taka popularna? Chyba, albo wy sprawdzicie, co? Sprawdźcie mi, czy to jest kuzynka Lorda. Jej, ja to się już poczułam, jakbym jakiegoś overka prowadził, a to dopiero drugi odcinek z tej serii.
Jest
Nie będę tego jeść.
Ja się powiedziałam, że się zemszczę za to, że kazałaś mi jechać autobusem, więc jest sprawa.
O chuj.
Dobra, góra 10 minut.
Dobra, znalazłam taki kocyk, mam nadzieję, że wystarczy. Okej. No mam dla ciebie kocyk.
Czy ty masz zegarek, idiotko? Ty psie głupi?
No co ci?
Ja mówiłam 5, góra 10 minut, nie pół godziny.
No gdzie ja ci bym miała teraz znaleźć? Przecież sklepy są gdzieś tam daleko, w chuj daleko.
Mam to w dupie.
O nie, to już cringe, chyba zawijam powoli się stamtąd.
Tak, grzeczna. Grzeczna psinka, proszę.
O nie, to jest dobre, ja to polecam, no, Diwajdek, ja to polecam. Nie no, fajnie się to ogląda, no nie będę wam więcej spoilerował, no zobaczcie sobie sami, no nie wiem, no. No chyba fajnie, nie? Mi się podoba.
Kurwa,
No ale nie pozwalam sobie na więcej kreatywności, na przykład kukurydza.
Siemanko, z tej strony robix tv, dzisiaj jest ze mną Piotr Minecraft, Bartek z TV, Filipex i ze mną jest kamerzysta
Lego. O nie, to nie jest prawdziwe. Ej, to nie jest prawdziwe. To jest Lego.
Kamerzysta pokazuje twarz i musi oczywiście smokować elektryka Lego nieprawdziwego.
2.
Niedługo będę miał kanał.
Tak, ale to kiedyś idę, daj.
Ja się nie bawię. No weź tego.
Dobra, mi na dzisiaj koledzy i koleżanki starczy, a przede wszystkim koleżanki Angie, pozdrawiam serdecznie, jeżeli oglądasz to wideo. Pozdrawiam was również, jeżeli będziecie śledzili serię Przegląd Lordów i Kamerzystów. Przypominam, że wleciał na kanał film uroczego, gdzie gnieciemy dużo rzeczy. Przypominam również o subskrybowaniu oraz lajkowaniu tego kanału. I nie umiem się żegnać jak zawsze, ale umiem powiedzieć, która jest godzina jak zawsze, a jest godzina 22:10, 3 lipiec 2019 rok. Więc dzięki po prostu. Pamiętajcie o klikaniu w ekrany końcowe. Ja uciekam, bo tu pełno much i komarów lata. Jestem oświetlony, także wszyscy mnie widzą z ulicy i za chwilę noc w sklepie meblowym się skończy policją. Cześć.